No cześć, witam Was w kolejnym odcinku z Drive Beyond Horizon. Prawdopodobnie będzie to ostatni odcinek, bo już mam dość składania tych samochodów. Szczególnie tego. No ale cóż, ile nam zostało części? 13. Dobra, szyba, pedał sprzęgła. A, tutaj w środku jakieś pierdolety. Na pewno lampa z tyłu. Spraya trzeba znaleźć, pomalować. Dobra. A, jeszcze tą klapę. A, nie, sporo tego. Dobrze, że radio mamy. I tutaj trzeba będzie jeszcze na pewno znaleźć jakąś tą <laughs> pokrywkę od tego. Dobra, jak to było? C. Hamulec ręczny. Dobra, dobra. Ruszysz? No właśnie. Dobra, teraz ruszy. Okej. W takim razie ja zaczynam moją podróż. Mam nadzieję, że nie będzie to znowu 80 km do jednego <laughs> wraku. A widzimy się, jak już coś znajdę. 360 km. Zobaczymy, ile będzie, jak wrócimy. No dobra, jesteśmy na miejscu. Powiem wam tylko, <laughs> że już mamy 15 do znalezienia, z tego względu, że zaczęło mnie miotać po drodze. Przewaliłem w kaktus. Nie mamy przedniej szyby i nie mamy jednego reflektora, którego nie znalazłem. Ale za to po drodze był jeden wrak, przyznam się, ale nie było tam nic ciekawego, więc teraz sobie to zamontujemy. My tylko ta jedna część tam była. A tutaj... O, może? Ale tylko może? Nie. To nie to. Dobra, weź mnie to. Zamknij. Dokładnie. Dobra, czy ja z ciebie coś mogę wyciągnąć? No nie. Masz tylko ręczny tutaj. Nic więcej. Dokładnie. Dobra. Zobaczmy, czy coś tutaj jest do tego auta, czego nie mam. Albo co mi już wyleciało. To jest interesujące. Być może. O, akurat tutaj. Proszę bardzo. Wróciliśmy do poziomu 13 części. To jest kierunkowskaz. Kierunkowskaz jeszcze mam. Nie wyleciał, o dziwo. Ale lampy wyleciały, tak?
Co to jest? Radio. Okej. Tu w sumie nic nie ma. Czego to? Lampa? Naprawdę? To nie jest od tego. W takim razie walić. Oj, chyba nic tutaj nie będzie. Poza tym, co już wziąłem, nie? Czekaj, ty masz dalej 2 na 50? Weź mnie to. Wydupiaj. Co ty tu jeszcze masz? A! Nie. Chwila. No ale nic tutaj więcej nie ma. Chyba że to podnieś. To będzie gdzieś tutaj? No chyba nie, to chyba do tego. To w ogóle jest. Nie wiem, nie mam pojęcia. W każdym bądź razie muszę jechać szukać dalej. Więc widzimy się znowu za jakiś czas. No znowu coś mamy. Tym razem gra jest bardziej łaskawa dla mnie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Co to jest? To jest chyba pedał gazu. O! Lampa. Do tyłu, tylko która? Ta druga. Aj. Niech sobie leży. Ile ty masz części? 9 tylko. Okej. Sprzęgła nie ma. Szyb też nie ma. Jest klapa, jest akumulator. Ale to mnie nie ten. Nie satysfakcjonuje. Bez przesady. No już myślałem. To krzesło. Fotel, no. Ja mam... Nie, to jest przednia. Dobrze. Dobrze, bo to mi akurat brakuje, bo się zbiła. 39 na 51. No, to jeszcze naprawdę sporo. Ale mamy lampę. Weź mi ten silnik stąd. Pyk. Ok, bardzo pięknie.
Lampa tylna prawa. Zamontuj. I 40, zostało 11. Dałoby się lampę z przodu znaleźć. Co to jest? Dlaczego to? Halo. Zamontuj. A niech sobie tak leży. Dobra, 7. Tak? To raczej tutaj nic więcej nie znajdziemy. Ten lewarek mam. To nie jest raczej do tego, nie? Jest. O proszę. I jeszcze prawdopodobnie tablice będą do zamontowania. A tutaj gdzieś widziałem było jeszcze jedno, ale też prawdopodobnie do przodu, co? Tak. No to niech se będzie. Dobra, dobra, dobra. W takim razie noktowizor i patrzymy, co my tu mamy. Jest tablica. Nie jest tablica. To jest, co to jest? Do czego to jest? Nie wiem, ale na pakę mogę wrzucić, nie? Pewnie, czemu nie? Nie wiem nawet, czy to jest od tego auta, ale... Chociaż... Nie, to jest tablica rejestracyjna. No dokładnie. A już myślałem, że znalazłem coś innego. Dobra. O, to, te. Guziki. Co ja sobie wezmę ten fotel, zamontuję, wsiądę, będzie łatwiej. Czyli tutaj mamy... Ok. To wyjdź. Dam radę tak to wymontować? Chyba nie. Demontaż. Dobra, wydupię. Chyba będę musiał to jakoś stąd montować, wymontować. Tak. Dobra. Tylko jak to teraz zamontować u siebie? Oto jest pytanie. O, zamontuj. Dobra. Zostało 8. Na pewno szyba, jakaś lampa. I za chwilę zobaczymy, co tam jeszcze. Lusterka na pewno będę potrzebował. O. Tutaj coś znajdę jeszcze. Nie, to jest kolejny noktowizor. Fotel mi niepotrzebny. Co to? Aha. No ciekawe. Niech będzie. Mamy lampki, ale to nie są te lampki, które ja potrzebuję. Tutaj coś mamy. Aha, lusterko. A tutaj antena.
Czym ty jesteś? No dobra, jakiś kierunkowskaz, ale to wątpię, żeby tutaj coś było, bo... No dokładnie. Ten ma duże takie światła. No dobra. Będę musiał jechać dalej. Po te 8 części. Tak, lampa. Tutaj szyba. Po 2, 3 tam światło. Tutaj dwa razy jakieś te daszki. To jest 5. No i jeszcze 3, tak? A tak, sprzęgło. 6. Ta klapa to jest 7. Rejestrację z tyłu ma? Możliwe. Zobaczmy. Da się to zamontować do tyłu. Da się. To chyba wszystko. W takim razie ja znowu ruszam i widzimy się, jak znowu coś znajdę. No powiem wam, gra jest naprawdę łaskawa dzisiaj dla mnie. Chyba już też ma dość, że ja w to gram. <laughs> Zobaczcie, mamy kolejnego. Dobra, weźmy rejestrację już teraz. Pyk. I no, 7. To tak. Czy tutaj coś mamy do wyciągnięcia? Raczej wątpię. W takim razie pokaż mi ciebie. To tak. Drabinę raczej nie potrzebuję. W ogóle jak będę tak szedł, to mogę sobie, o, iść do góry. Ja latam. Jakbyście się zastanawiali, jak się dostać na dach. Znajdźcie drabinę. Dzięki nim można latać. <laughs> To nie róbcie tego na survivalu, bo jak klikniecie tylko prawy, to automatycznie spadacie. I giniecie. Dobra. Ja miałem to... Okej, tutaj. I powiedz mi, co ty jesteś. Nadajesz się na sprzęgło, więc lądujesz w moim pojeździe. Dokładnie w tym miejscu. Czemu mi się gra tak przycina? Nie wiem. Pewnie coś się baguje z tamtymi tymi przedmiotami tutaj. Jakby nie patrzeć, jest taka możliwość. Dobra, 8. Masz tutaj jeszcze.
8 przedmiotów masz. To jedno. O. O. To poproszę na pewno. Ty, ty, ty. Worek. No, zostało 5. Czy ty masz tą szybę tutaj? Nie masz, nie? Niestety. Czy masz może tą lampę? To nie zobaczę. Weź mi to ściągnij. Nie masz. Nie masz tej lampy, niestety. Okej, okej. Tam co jest? Kierunkowskaz, okej. Niech będzie. Tutaj co mamy? Apteczka. To mi się nie przyda. Akurat. Dobra, tam coś jest. Tylko czy to jest do tego? Nie. Nie, to nie jest do tego. To co? Kierunkowskaz? Jakaś lampka? Dobra, mamy dwie szczoty, więc możemy sobie coś poczyścić, żeby to przynajmniej jako tako wyglądało. Ok. Właśnie, rejestracja. Jaka tutaj jest? Aha, po prostu gładka. Ok. Pyk. A, czyli to też ma inny kolor. Ok, ja myślałem, że to po prostu jest brązowy. To było zardzewiałe. Schodzi? Chyba schodzi. Dawaj. Coś się skończy. Ok. No, będziemy jeździć czyściutki teraz. Może nie czystym, ale przynajmniej nie będzie miał rdzy na sobie, nie? A to? Ok. Dobra. Szczotka się skończyła. Ale już mamy ładnie wszystko zrobione. Dobra, jeszcze bym tylko tutaj może poszukał czegokolwiek.
To może być mi przydatne. Nie, nie, nie. I nie. No nic, będę musiał szukać dalej. Są te lampki niby, ale to one tutaj nie pasują do mojego. Niestety. O. Właśnie, może daszki te będą pasować z innych aut. Aczkolwiek jeszcze trzeba je znaleźć w tych innych autach. Tutaj nie ma. W tym też nie ma. Ma 15 części, ale daszku żadnego. Tutaj żaden nie leży. No nie widzę. Chyba że to jest daszek. Nie, to jest lampa. Okej. Tam multum części leży. Tylko że no weź tu szukaj czegoś, nie? Tu leży na górze. Gąbka. Dobra. Okej. To ja lecę w dalszą podróż. Ile mamy w końcu? 46 na 51. Jeszcze 5. O, się czyściej zrobiło. W końcu licznik widzę. No to tak standardowo ja sobie jadę dalej i widzimy się dosłownie dla Was za chwileczkę. No dobra. Wrak znaleziony. Tylko przy takich to przeważnie nic nie ma. Ale mamy szybę przynajmniej. Bardzo pięknie. Ja jestem, czy tą lampę uda mi się tutaj znaleźć. Tą wewnętrzną, nie? No chwila. Jest. I. No. Wejdź mi na to. I cyk. I bardzo pięknie. Oj. Troszkę mi się nos przytkał. Dobra. Cyk. I zamontuj. Dobra, to to mamy. Okej. Okej, okej. Ile ty masz jeszcze? 10 części, panie kolego. Tylko wydaje mi się, że tutaj nic nie ma, nie? Jeżeli chodzi o ten pojazd. Dywaniki niby są tutaj na stałe zamontowane.
Dobra, zobaczmy te części. Tu jest taksi, koło. To co? Misiek? Chyba ta. Ta, misiek. Okej. Tutaj mamy... Czy to będzie wchodzić gdzieś tutaj? Ej, nie no, są te dywaniki. To czy ja je mam u siebie? Oto jest pytanie. Na pewno jeszcze lusterko musiałbym znaleźć. Lewe. Co to jest? Światło jakieś? Te. Światło akurat mam wszystkie, więc niepotrzebne mi. To. No nic tutaj więcej nie widzę. Aha. Dobra. A tam co jest? Kanisterek. Z benzyną jeszcze. Dobra. Tu kolejny noktowizor. To. Ja cię mogę tu zamontować. O. Dalej masz 10, tak? To. Około. Dobra. Czy ja mam tutaj dywaniki do niego? Oto jest pytanie. Tutaj nie ma. O, to dobrze wiedzieć. A tutaj dywanik. Tutaj dywanik jest. Brakuje mi trzech. Lusterko, dywanik i co jeszcze? I coś jeszcze mi brakuje. Radio jest. Aha, ta klapa tutaj. Właśnie, ty masz ją? Tak nie spojrzałem, ale chyba nie było. O nie, nie ma. Nie ma tej klapy. W takim razie ja ruszam dalej. I standardowo widzimy się, jak znowu coś znajdę. No dobra, podjechałem do czegoś. Czy to jest to, co potrzebuję? Chyba tak.
I zamontuj. Pięknie. Jeszcze dwie rzeczy. Potrzebuję lusterko lewe i to. Dokładnie to. Tego nie mam. Ale tutaj już chyba nic więcej nie będzie z tego. Niestety. Niestety, niestety, ale coś udało nam się zdobyć. No tak, te ostatnie części to jest zawsze problem, nie? Dobra, przejdźmy się jeszcze dookoła, może coś tutaj będzie, chociaż wątpię. Nie, nie. Plecak wojskowy, ale to już mam. Co to jest? DVD do tego. To zamontuję sobie z tyłu na siedzeniu, żeby pasażerowie z tyłu mogli oglądać. Co to jest? Tekstura. Ok. Tu jest kolejna taka, więc. Dobra. Standardowo. Jadę dalej. A to już ile? 60 kilometrów przejechane? Ja jeszcze trochę mnie czeka. Więc widzimy się znowu za chwilkę. No w końcu. W końcu gdzieś dotarłem. Prawie 500 kilometrów. A ten ma tylko 2 na 50. Oj. Dobra, w takim razie co my tu mamy? Czy to jest... Tak, to jest to. Dobrze, mamy 49 na 51, czyli 50 na 51. Tą szybę już mam. Lusterko by się przydało. Są tu jakieś drzwi? Chyba nie ma. Okej. RPG? Tu nic. O panie. Trzy silniki? Już montujemy wszystkie. O tak, jeszcze pod... O. Gdzieś. Powiedz mi, że to jest lewe. Tak! Okej.
Czyli zrobione. W końcu. Kuźwa, ja tu siedzę już 2 godziny i nagrywam ten odcinek. Dobra, tylko tak. Zamontowałeś, to teraz trzeba zresetować auto. No i tak to się prezentuje teraz skończone. Dywaniki są, wszystko jest. Przejedźmy do 500 kilometra i kończymy tą serię. Naprawdę. Już mam dość. Wiem, że zostały jeszcze, nie, chyba ze 4 auta, ale gdybym miał je robić, to jechałbym chyba od początku, bo jest więcej punktów zainteresowań, przynajmniej takich jak z budynkami, nie? Że tam cokolwiek faktycznie można znaleźć, a nie, że ja ostatnie, nie wiem, 20 kilometrów to ja jechałem i miałem tylko progi zwalniające, to i toje i wraki na poboczu. Tam już chyba będzie 500 kilometr, więc będziemy mogli zatrzymać te. Żadnego osiągnięcia. O! No tak, tego auta jeszcze nie mam zrobionego, ale nie będę go robił. Jakbyście chcieli kolejne odcinki z tego, jak robię te samochody, dajcie znać w komentarzu, bo na razie nie mam ochoty tego robić. Jest to dla mnie katorga. No nic, przynajmniej tego skończyliśmy. Część oryginalna, okej. A jak wezmę tak, no to 50 na 51. Tyk. Dobrze. Chociaż tyle. 500 kilometrów. Nie sądziłem, że tyle przejadę. Masz w ogóle silnik? Masz. No okej. Na benzynę. Bagażnik no dosyć malutki w tym aucie, no to tak nie polecam go, ale pewnie będzie zapierdzielał. Tylko czy jeszcze będzie skręcał? O, to jest pytanie. Ale tak, tego też nie polecam. Jedyna dobra rzecz w nim, że na hopkach nie trzeba się zatrzymywać. Progi zwalniające tutaj w tej grze akurat są dwa rodzaje. Są niskie i wysokie. Dlatego auta nieważne jaki jest, po prostu po nim przejedzie. Na wysokich niektóre samochody, tak jak na przykład o, pewnie ten, mogą się po prostu wydupić. Pyk, pyk.
Zamontuj. Coś tu jeszcze było. Lampa. Upuść? Nie, zamontuj. To zamontuj. Chłodnica. Czy to jest taka mała chłodnica do tego wielkiego silnika? Tak. No nie powiedziałbym. A to co? Nie wiem, jakaś lampa? Coś w środku? To w ogóle jest. Wygląda jak korek paliwa. Gdzie ty w ogóle masz ten wlew, panie kolego? Tutaj? Nie. Przodu gdzieś? A gdzie się ciebie tankuje? Wait. Nie tankuje się? Ale to może być... O właśnie. Tutaj. Ile ma? 22 na 49. No to nie tak źle, ale nie będziemy go robić. Więc dzięki wielkie za oglądanie, no i trzymajcie się. Do następnego. Cześć.